Nauka mówi, że doświadczenia, których nabywamy w pierwszych latach naszego życia, wpływają na fizyczną budowę rozwijającego się mózgu. Okres niemowlęcy jest momentem w życiu dziecka, gdzie kształtują się jego możliwości intelektualne. To nimi będzie dysponować przez resztę swojego życia. Tak jak dom potrzebuje solidnych fundamentów, by utrzymać ściany i dach, tak mózg potrzebuje dobrej podstawy, by wspierać nasz przyszły rozwój. Pozytywne interakcje między małymi dziećmi i ich opiekunami dosłownie budują architekturę rozwijającego się mózgu. Zbudowanie solidnych fundamentów w najwcześniejszych latach stanowi dobrą podstawę dla właściwego funkcjonowania psychicznego i lepszego ogólnego zdrowia przez całe życie. Jak więc buduje się i utrzymuje solidne podstawy mózgu u rozwijającego się dziecka? Jednym ze sposobów jest to, co naukowcy nazywają interakcjami typu podaj i oddaj. Wyobraźmy sobie mecz tenisowy pomiędzy opiekunem a dzieckiem. Jednak zamiast uderzenia piłki w te i z powrotem nad siatką, między nimi przepływają różne formy komunikacji. Począwszy od kontaktu wzrokowego, po dotyk, od śpiewu po proste gry, takie jak akuku. Te interakcje powtarzane przez cały okres rozwoju młodego człowieka są cegiełkami, które budują zdrowy fundament dla jego całego przyszłego rozwoju. Pobudzanie jego komórek mózgowych, szczególnie w przypadku, gdy przyszło na świat w wyniku cesarskiego cięcia czy z obniżonym napięciem mięśniowym, jest konieczne, aby dziecko mogło poznawać otaczający je świat i w ten sposób uniknęło zaburzeń rozwojowych. Na kształtowanie rozwoju mózgu ma wpływ również inny rodzaj doświadczeń, a jest nim stres, który między innymi może być spowodowany niedostatecznym pobudzeniem niektórych neuronów w ośrodku nerwowym dziecka. Dobre rodzaje stresu, takie jak poznawanie nowych ludzi czy nauka do testu, są zdrowe dla rozwoju, ponieważ przygotowują dzieci do radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami. Inny rodzaj stresu, zwany stresem toksycznym, jest szkodliwy dla rozwoju mózgu. Jeśli dziecko jest narażone na poważne, ciągłe trudności, takie jak nadużycia i zaniedbania, i nie ma w swoim życiu żadnego innego opiekuna, który mógłby zapewnić mu wsparcie, podstawowe struktury jego rozwijającego się mózgu mogą zostać uszkodzone. Bez solidnych podstaw, które odpowiednio wspierają przyszły rozwój, jest ono narażone na problemy zdrowotne przez całe życie, problemy rozwojowe, a nawet uzależnienia. Istnieje możliwość naprawienia niektórych szkód toksycznego stresu w późniejszym etapie rozwoju. Jednak łatwiej, skuteczniej i taniej zbudować solidną architekturę mózgu już na samym początku rozwoju dziecka. Jedną z rzeczy, które wspierają solidną architekturę mózgu, jest rozwój podstawowych umiejętności emocjonalnych i społecznych. Są pewne umiejętności, które naukowcy nazywają funkcją wykonawczą i funkcją samoregulacji. Możemy je potraktować jak kontrolę ruchu lotniczego w umysłowej przestrzeni powietrznej małego dziecka.
Pomyśl o mózgu małego dziecka jako wieży kontrolnej na ruchliwym lotnisku, gdzie wszystkie samoloty lądują i startują. Dodatkowo wszystkie systemy wsparcia na ziemi domagają się uwagi kontrolerów, aby uniknąć katastrofy. To samo dzieje się z małym dzieckiem uczącym się zwracać uwagę na ważne rzeczy w otaczającym go świecie, planować z wyprzedzeniem i pamiętać o przestrzeganiu wielu zasad. Tak jak my wszyscy, dzieci muszą reagować na rzeczy dziejące się w otaczającym je świecie, jednocześnie mając na głowie swoje zmartwienia, pokusy i obowiązki. Gdy te wszystkie informacje nałożą się na siebie, to kontrola ruchu lotniczego pomaga dziecku regulować przepływ informacji, wybierać te zadania, które są ważne i przede wszystkim znaleźć sposoby na to, aby dobrze zarządzać stresem i unikać nieporozumień, tym samym mieć pozytywny wpływ na jego zdrowie psychiczne oraz ekspresję i formy wyrażania siebie. Rozwój efektywnej kontroli ruchu lotniczego, przezwyciężanie toksycznego stresu i budowanie solidnej architektury mózgu to rzeczy, których dzieci nie mogą zrobić same. A ponieważ silne społeczeństwa składają się ze zdrowych, wnoszących swój wkład jednostek, to do nas jako społeczności należy zapewnienie im wszystkich doświadczeń, których potrzebują do rozwoju. Aby zbudować lepszą przyszłość, musimy zbudować lepsze mózgi. Pomóżcie budować lepsze mózgi. Jako S G M Kids wierzymy, że inwestycja w rozwój dzieci za pomocą ekspresji i integracji sensorycznej na poczet ich dorosłego życia to nieoceniona wartość dla samych dzieci, nas jako rodziców oraz całego społeczeństwa. S G M Kids dzięki osobistym doświadczeniom opracowało innowacyjne podejście, które pobudza naturalne procesy rozwojowe dziecka, między innymi jego neurony do rozwoju zmysłów, a to przekłada się na niwelowanie ewentualnych nieprawidłowości. Nasze opatentowane produkty Get Dirty w postaci kombinezonu czy maty do zabawy idealnie sprawdzą się w każdych warunkach, na organizowanych przez nas warsztatach grupowych, sesjach indywidualnych czy imprezach zewnętrznych, a wraz z mini pakietami domowej ekspresji pozwolą na kontynuację rozwoju dziecka indywidualnie w warunkach domowych lub z pomocą opiekuna. Wszystkie produkty i usługi można zakupić w naszym sklepie internetowym w w w kropka sklep kropka s g m kids kropka com. Zapraszamy!